I'm an albatross. I'm an albatross. So why? I'm an albatross. Yeah, Lori said she was.
Cześć, witajcie kochani w kolejnym odcineczku serii Zagrajmy w Outlast The Game. Tak, witajcie w, w kolejnym odcinku. Wiem, wczoraj nie było odcinka, ponieważ byłem tak zmęczony, już tak dałem cynka na Facebooku, że, że jestem zmęczony, nie dam rady, no ale teraz już jestem taki nabudzony, kurde, aż ciastko od mamy przyniósł. Ono jest takie dobre, aż sobie chyba zjem, nie? No, no i dzisiaj będzie film pełen grozy. Znaczy film, znaczy odcinek. Mmm. Budyń z kokosem. Mmm. Dobra, dopiero coś my zaczęli, już się cykam. Dobra, myśmy byli tu. Tam myśmy mieli jakieś zawory odkręcić, czy co? W systemie nie ma wody i musimy odkręcić zawory. Jedziemy do tego strasznego miejsca, do którego tak bardzo nie chcę iść. Ludziska, ostrzegam was, w tym odcinku może mi znowu bateria paść, bo kupiłem takie chujowe baterie, że mi... Gruby! Fuck! No to wiedziałem, nie? Tam jest ta szimla. Ale skąd się gruby nagle wziął? Aż sobie muszę ciastko zjeść. Teraz nie ma kakałka, to trzeba ciastka jeść. Fuck you, bitch. A wkurza ty. Gruba zasran. Kurwo jedna zasranu. Cześć, grubasiarzu. Hmm, grubasiarz. Gruba suka. My! Tu jestem, e! Ślepa pizda. <laughs> Fajnie, że wie. Pizda się rozgląda. Spróbujemy jakoś... Ale gdzie on kurwa poszedł te? On tu jakaś chodzi.
Tam był. Dobra. To na szybko. Oblukamy terenik. Czyli nie ma nic? Nie? Nie ma. Przechodzimy tutaj. Tutaj jest ciemno, w chuj ciemno. A tutaj co mamy? Tutaj mamy zawory do wody. Dobra. Odkręcamy i spierdalamy. Bo wiecie, gruby jest inteligentny. Jak on coś słyszy, to zaraz tam musi iść. Idzie ta szmata. Te grubasie. Poczekamy do dziesięciu sekund. Jak nie wyjdzie, to idziemy. Idzie. Słyszeliście go? Hobby przy waleniu, tak gruby wali konia. To jest naukowo udowodnione. Trzeba wsłuchać. I jeść. Polecam każdemu. Kurde, no chodź tu gruby, żebym cię widział. Pierdolę cię, grubasie. On tu jest. Ja go, ja go tam widziałem. Może poszedł już. No kaj, no. Poszedł. A teraz mnie martwi, jak się wychylę, ja go tam zobaczę, nie? Uhuhu, gruby. Zaskakujesz mnie. Masz taki teleport? Gruby. Tu się schowiemy. Tu i poczekam, aż pójdzie. Jest tu coś? Tam może na półce będzie jakaś bateryjka. A idziesz, ciulu. No kaunie! Nie ma go. Tego nie ma, to możemy iść. O! Kurde! Ty suko gruba szmato. <laughs> Nie!
<laughs> Idź sobie. Kurde, a gdzie jest ten drugi zawór? Musimy znaleźć szybko. Możemy tu przejść? Jest. Taki coś. A on tam może przejść. Jak fajnie. A zamkniemy na wszelki wypadek, aby gruby to miał wszystko wyważyć. Tutaj mamy gościa, który myje umarlaka w wannie. Aha, spoko. Nie no dobra, nie będziemy ci przeszkadzać. Umyjemy ci brzuszek, coś tam było, jeszcze dalej nie widziałem. Bu! Tu nic nie ma. Jakiś ostatni zawór. I zaraz będzie... Nie ma save'u. I teraz spierdzielamy na maksa. A, umyjemy ci brzuszek, tamte inne. Duperele. Nie, teraz się nie boję grubego, ja spierdzielam na full piździe. Cześć, grubasie! Oho, ho, aleś ty jest szybki! O! Szybko, szybko, szybko! O, i co? Gnojku. Dobra, sorry. I co my mamy zrobić? Tu coś... Mieliśmy dwa za... Wo... Pako, ty gnoju, nie wiesz... Co ja zrobiłem? Co ja zrobiłem? Musimy iść jeszcze... Co tu jest? Nie, to myśmy byli w poprzednim odcinku. To my mamy znowu iść tam do tego grubasa. A myśmy musieli iść. A myśmy mieli iść? To tu, tu. Tu myśmy to mieli odkręcić. O! O, ho, ho! Ten deszcz wywołuje lagi. Ej, gruby, bo nie lubi deszczu. Idziemy teraz y, tutaj. Ech, lagasy, lagi. Na zewnątrz. Fuck, no o, jakie lagi. Sorki ludzie, wejdziemy tutaj, już nie będzie lagów. Nie ma. O! To mnie wystraszył. Jezus. Tam zaraz pójdziemy. <laughs> Aż się wystraszyłem, na serio. Tu się nie da wyjść, albo co? Nie da się wyjść, dobra. No może jestem troszeczkę głupi, żeby szukać baterii w kuchni. Jeżeli to można w jakikolwiek sposób nazwać kuchnią, bo to jest raczej rzeźnia dla... No to jest kuchnia, to jest kuchnia, to jest naprawdę kuchnia. Zmienimy baterię, weźmiemy kąs ciastka.
Chyba zejdź na zewnątrz. Ludzie, teraz mi powiedzcie, co to tak ryczało? Znajdź na zewnątrz ojca Martina. Teraz musimy iść na zewnątrz. A na zewnątrz znajdziemy oczywiście nic innego jak zło w czystej postaci. Mam tylko dwie baterie. Najlepiej by było poszukać. Oczywiście tutaj koleś chyba się tak sfapował, że przypadkowo wsadził sobie baterię w dupę. No i nic jest no. Ale teraz nie ma baterii, dwie baterie, serio! Fuck! Dobra, kurde, zapisywanie. Znajdź or, oj, orca. Znajdź orca Martina. Kaj my tu mamy iść? Pięknie, buza, buza. Fajną buza mamy dzisiaj. Nie no, fajną, fajną burzę mamy. Dziękuję ci, dziękuję ci Boże. Dziękuję ci Boże za taki dar. Jeszcze jedna! No to już jest normalnie jeszcze klucz. A jak jest klucz, to muszą być kłopoty. Dobra, to bierzemy. Klucz do szopy. Jaki szopy? Jak my są w szopie? Dobra, nie będę tyle godał. Wiecie co to było? Niektórzy mówią, że duchy nie istnieją. Ja jestem innego zdania. Innego zdania. Bo duchy istnieją. Ale pobiegniemy sobie. Dobra, ziomeczki, już jestem. Witajcie ponownie. Nie no, niestety znowu baterie mi się wyczerpały, musiałem wymienić. No to tak, zaczynamy. Zdobyliśmy klucz do tej szopy, bo tam na nagranie przerwało i weszłem do niej i po prostu... I po prostu miałem klucz i weszłem, dobra. Zaczynamy. A co w tej szopie znajdziemy, to się zaraz przekonamy. Ale coś strasznego na pewno. Tu się da otworzyć, kurde. Tu na pewno nic dobrego nie będzie. No oczywiście jeszcze pioruny. Bo! O! O! Pff. Wiecie co to jest? Ja wam mówiłem, duch. Będzie duch. Będzie duch. Już nie ma ducha. Ducha nie ma. O, otwieraj to. Spierdalamy stąd. Kurde, co to było? Widzieliście co to było? To ja nie... Nie wiem, kurde. To był jakiś duch. A duchy zawsze nic nie wróżą.
Nie no, przyznam się wam, ja najbardziej w świecie się boję kurwa duchów. Mimo że nie istnieją. To może... Nie wiadomo. <laughs> Nie no, taki żarcik. Nie istnieją. A te pioruny, nawet ciastka się nie da ukraść, jak się tak trzęsie ze strachu. Kurde. Fajnie te pioruny widać. Hmm. Skok! A, no widzisz, no kurde, spako, to, to, to jest... Nope. Nope, run. No, teraz będziemy kurwa skakać sam. Trzeba się roz... Widzicie, się skakało na spasy, żeby nie zapomnieć, w razie czego bym shift znowu i bym leciał na full pizdę. Hop. No. Hop. No. Udało się. Kurde. A kajtera? Teraz tu. Się przeciskamy. Ale ten duch mnie wylęk... wylęku... Wylęku. Się mówi wylęku? Nie wiem, mam dwa z Polaka. Ten duch mnie bardziej wylękał niż ten, niż gruby. Bo gruby nie jest straszny, nie? Gruby jest po prostu śmieszny. On jest śmieszny pod względem właśnie tego, że on jest taki gruby. I on tak, on tak biegnie to. To jest gruby. Gruba żyć. I mamy tu wskoczyć. Rozumiem? Trupek. Śmieci. Coś tam, żeby wskoczyć. Jakąś furtkę. Chyba musimy... Kurde, no zablokował się. Chyba musimy iść tam. Buuu! Nie, ja tak zawsze robię, jak yy, mam pewność, że ktoś na mnie ma wyskoczyć zaraz. Czyli się wspinamy do góry. Na... A na chuj mi to? Po co my się tu mamy wspinać? Po to. Dobra, już wiem. Save! I lagi! No, byle jest okno otwarte. Co tu je? Kto do mnie gada? Halo, halo! Tu się nie da otworzyć, tu są zamurowane. Pioruny są, dobra, dobrze, że mnie ostrzegacie. Tu się też nie da otworzyć. Gdzie my mamy... Co tam widzisz? Jego ducha? A ja tu widzę drzewo. Piękne, to jest jego duch. Pamiętajcie. Tego ducha, co myśmy widzieli, to nie był duch. To był po prostu... Yy, to był po prostu... To była po prostu podróba. Prawdziwy duch to jest drzewo. Teraz musimy uważać na drzewa. Kurde, już my zmarnowali tyle baterii. Fuck. Szukajmy jakiejś baterii, dobrze? Krwawla.
Ziomek, my tylko tu coś weźmiemy i ci nie przeszkadzamy, okej? Okej. Jesteśmy kwita. Wali sobie. Nie no, to jest, to jest normalne, to jest normalne w tym wieku. To jest ogólnie normalne w tych, w tych takich po prostu y, tych warunkach, jak są teraz. Pioruny, duchy. To jest normalne, ludzie sobie po prostu walą konika. A gdzie my teraz mamy iść? To tu chyba nie ma. Nie wiem, nie wiem, nie wiem, gdzie my mamy iść. Dobra. Ja wiedziałem, że tu mamy iść. Kurde. Ruszamy. Panie! Uem. I zapisywanie. Kaj my są? W krzakach. A jakie mam zadanie? Znaleźć ojca, or, ojc, or, orca. Znowu tego orca mówię. Znajdź ojca Martina. Tutaj nie wiem, co tu mamy. Nie, chyba, chyba was kompletnie powaliło, żeby w tym momencie, w tym kurde momencie, w piątej minucie po, po tym wytnięciu ma się tu pojawić gruby. Nie, wyście chyba grubo przesadzili. A! Tu się ma gruby pojawić. Chyba byście się grubo pse, przesadzili. Przesadzili. Dobrze, że no pioruny pod jakimś tam względem też nam pomagają, nie? Widzimy go. Możemy oszczędzać baterię. Dobra, grubego tu nie widzę, ale co, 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 co? A tu mamy wskoczyć, potem tu. I potem tu. Dobrze. I potem... A myśmy tu chyba byli? Tak, myśmy tu byli. Albo nie? Pięknie, kurde, jeszcze się zbugował. No. My tam mamy... Myśmy tu byli pop chyba. Bo nie wiem. Co to jest za most? Aha, myśmy są... Hmm. Tu będzie duch. Bo tu jest drzewo. No, pio... no ale nie no, one też niekiedy straszą. Da się tu wejść. Kurde. Shimla. Nie ma jakiegoś innego tajnego, hiper, mega fajnego innego z tego wejścia. Te pioruny straszą. Goddammit, no nie wiem gdzie iść. Tutaj myśmy mieli, tutaj jest po coś, żeby tu skak... No jedna bateria, kurde, to, to, to wkurza człowieka. A my to mamy przez to przejść. Kurde.
Można kuc... Wow, no chłopie. Nie wiem, nie wiem, porozglądamy się troszkę potem. A ta ruła zasłania wszystko. Jak, co, co my tu mamy zrobić? Przez to chyba nie przejdziemy. Tu myśmy wyszli, zeszli, wyszli. Może... Może tu coś gdzieś, Kaś, gdzieś coś. Hmm. Ale hopy! Jedna bateria. Jedna! No serio, kurde, no nie wiem, gdzie mam iść, no to jest porąbane wszystko. Nie no, idziemy do tego samego miejsca, gdzie myśmy byli i... Spierdalam. Nie no, bo serio ludzie, nie wiem, gdzie ja mam iść. Tam się nie da przejść, już mamy pół, pół baterii, nie no, gdzie... Ja spadam, ja spróbuję to jakoś na internetach obadać te wejście gdzieś tam indziej, bo to jest porąbane. No, porąbane. Dobra ludzie, to ja się z wami żegnam. Myślę, że wam się odcinek podobał. Nie no, będę swoim normalnym głosem mówił. No to ja się z wami żegnam, ziomeczki. Myślę, że wam się odcinek podobał. Troszkę strachu było, oczywiście śmiechu, jak również dla was też. Ponieważ mnie to wystraszyło, was rozśmieszyło. Jesteśmy kwita. I dajcie subskrypcję oraz łapkę w górę. Jeżeli chcecie również też więcej Outlasta, oczywiście też dajcie łapkę w górę oraz zasubskrybujcie. No to trzymajcie się, do zobaczenia, do usłyszenia, na razie, cześć.